Cześć kochani, dziś taki specjalny, bonusowy odcinek.
Jak wiecie, jesteśmy z Zielonej Góry, gdzie stwierdzono pierwszy przypadek koronawirusa i z tego powodu w sklepach już zaczyna brakować żelu do dezynfekcji rąk, a inne produkty też powoli znikają.
Ale spokojnie, dalecy jesteśmy od paniki, bo jak wiecie, zawsze mamy swoje sposoby i tym razem też sobie poradzimy.
Prosto z miasta, które teraz jest na ustach wszystkich, pokażemy Wam, jak w domowy sposób zrobić płyn do dezynfekcji rąk.
Tak jak mówiliśmy wcześniej, zarówno płynów, jak i żeli zaczyna już w sklepach brakować, ale dalej są dostępne produkty, z których można zrobić go samodzielnie. Zatem nie gadajmy za dużo, tylko zabierzmy się od razu do roboty. Oto co potrzebujecie. Pierwszym podstawowym składnikiem jest w naszym przypadku wysokoprocentowy alkohol, czyli spirytus 95%.
Działa on odkażająco, zabijając bakterie, wirusy i grzyby. I tego właśnie potrzebujemy.
Oczywiście nasz środek będzie miał nieco niższe stężenie, czyli tak w przedziale 60-70%, jak to zaleca Światowa Organizacja Zdrowia, a to dlatego, że po prostu rozcieńczymy go kolejnymi składnikami.
Jednak zbyt niski woltaż też nie zda tutaj egzaminu, dlatego obmywanie rąk wódką po prostu nie ma żadnego sensu. Ale spokojnie, po kolei.
Oprócz zwykłego etanolu wykorzystamy też alkohol izopropylowy.
Z wyszukanych informacji... <laughs> Pachnie nieźle, nie? Ale z wyszukanych informacji wiemy, że poszerza on spektrum działania środków odkażających. Jednak jeśli nie znajdziecie go w sklepie, to spokojnie sam spirytus wystarczy.
Nośnikiem naszego preparatu odkażającego będzie żel aloesowy.
Tylko nie mylcie to z napojem aloesowym, który nie ma z tym nic wspólnego.
A to dlatego, że sam spirytus by wysuszył skórę, a przesuszona skóra ma tendencję do pękania, a to otwiera drogę infekcji.
Oprócz tego przygotowaliśmy także olejek arganowy, który także wspomaga pielęgnację skóry. A jak wiadomo, skóra jest pierwszą barierą, takim murem przed zarazkami.
Inną opcją zamienną jest wykorzystanie gliceryny, więc albo olejek arganowy, albo gliceryna, w zależności co Wam wpadnie w ręce. Ostatnim składnikiem jest woda utleniona, która działa żrąco na żywe tkanki, zatem również na chorobotwórcze ustroje, znaczy drobne ustroje.
<laughs> Ale się nie skapnąłem. Ale na koniec jeszcze przyda nam się jakiś dozownik do po prostu wygodnego nakładania płynu. Fajnie jakby był różowy, plus 10 do ochrony!
Zatem wszystkie składniki macie podane w opisie pod filmem, a my już więcej nie gadamy, tylko zabieramy się do roboty.
Aby taki preparat był faktycznie skuteczny, stężenie alkoholu musi wynosić przynajmniej 60%. Dlatego na 100 ml preparatu wykorzystamy 50 ml spirytusu 95% oraz 20 ml alkoholu izopropylowego. Alkohol izopropylowy znajdziecie w sklepach z elektroniką i na przykład w Castoramie. Ale jeśli nie macie go i nie możecie go znaleźć, to spokojnie, sam spirytus wystarczy. Wtedy będziecie potrzebować 70 ml. Następnie żel aloesowy. Z racji, że tworzymy 100 ml preparatu, dodajemy go 20 ml.
Na koniec 5 ml olejku arganowego lub gliceryny oraz 5 ml wody utlenionej. Wszystkie składniki na miejscu, zatem zaczynamy powoli mieszać. Nie mikserem, tylko łyżeczką.
Ale daje taką starą imprezą. <laughs> Wczorajszą.
Ok, wszystko ładnie przemieszane. Przelewamy sobie do dozowniczka. Zakręcamy.
Ale mętne.
No ale skuteczne. Rączki
O! Panie.
bezpieczne.
O! Nie no, to już po zapachu czuć, że nic nie przeżyje na rękach. Nie ma opcji. To jeszcze nie wszystko.
Dokładnie, bo jeszcze pokażemy Wam, jak przy okazji zrobić płyn, który będzie odkażał różne przedmioty, czy też powierzchnię.
Ponieważ klamki, piloty, stoły, klawiatury, myszki też mają na sobie zarazki, to dużo!
W tym wypadku sprawa jest prostsza, bo nie potrzebujemy ani gliceryny, ani olejków, ani żeli, niczego.
Wchodzi tylko spirytus, alkohol izopropylowy i woda destylowana.
Proporcje jednak muszą zostać zachowane. Do pojemnika wlewamy 50 ml spirytusu oraz 20 ml alkoholu izopropylowego. Następnie dolewamy 30 ml wody destylowanej i całość mieszamy. Aby uzyskać większą ilość, wystarczy sobie pomnożyć ilości składników i gotowe. Nasze preparaty są już gotowe, ale najważniejsze to nie popadać w panikę. Wystarczy być rozważnym, dlatego warto unikać miejsc, w którym gromadzą się ludzie, witać się raczej skinieniem głowy niż podawaniem ręki oraz nie dotykać swojej twarzy nieumytymi dłońmi.
Być może to wszystko brzmi zabawnie, jednak w czasie epidemii te rzeczy właśnie podnoszą poziom bezpieczeństwa. My już się z Wami żegnamy, życzymy Wam wszystkiego dobrego, dużo zdrowia, ale pamiętajcie też, aby zostawić nam łapkę w górę, zostawić komentarz, subskrybować kanał i do zobaczenia w kolejnych produkcjach.
Na razie.